Dość pięcio chyba minutowej przemowie, smutnej, ale w czasie tej przemowy, ja widziałem, jak Giertycha znam od lat, w sądzie się spotykaliśmy ciągle, był ze stroną, która mnie tam atakowała, i jak ja go znam, to ja widziałem człowieka, który się boi. Ale on się potwornie boi. I w czasie tego, i w czasie tego, tej przemowy jego czułem strach. Taki prawdziwy strach, bo on wie, że naprawdę, jeżeli zmieni się władza, wszystko na to wskazuje, że się zmieni, że ona się rozsypuje z dnia na dzień właściwie, to on idzie na długie lata do aresztu więzienia. No i on o tym już chyba wie.
No pewnie też pani Barbara Giertych, która zdaje się, że tam były przelewy na jej konto i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego
Tam jest cała, całą rodzinkę poangażował, więc tam, więc tam jeżeli chodzi o Giertychów, no to będzie chyba sieczka.
i różne foki, jak mówić. Foka, który zamawiał pięć piw, pięć śledzi podobno.
Foka, foka.
Foka, tak, foka, pięć śledzi zamawiał. <laughs> Z beczki podobno jest. No, no dramat, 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 tragifarsa.
Ja, ja myślę, że wie, wiecie co, ja chciałbym wierzyć w to, w te, w te wasze zapewnienia, że Giertych pójdzie siedzieć, ale do tej pory jakoś,
Ja nic nie zapewniam.
Ja też nie, ja też nie, ja też, ale,
jakoś nie poszedł siedzieć. No to, no to, a przed chwilą mówiliście, że, że, że on już się boi, bo będzie siedział. No, no, no.
ale wydaje mi się, że się boi. Ale czy będzie siedział, tego nie wiem, ale wydaje
Ja myślę, że on się bardziej boi tego, ja myślę, że on się bardziej boi tego, że wszedł do, do, z przytupem do wielkiej polityki w Platformie i taka skucha, że wszyscy mają go od razu dosyć, że to po prostu jest katastrofa, że on chciał znowu wejść na tą pierwszą linię, a okazał się po prostu no, niezbyt mądry, de-, delikatnie mówiąc, po prostu prze, nie wiem, czy przeszarżował, czy, czy cokolwiek innego, jak to nazwiemy, po prostu mu się nie udało i teraz jest obciążeniem i wszyscy o tym doskonale wiedzą. I jego polityczny los raczej jest przesądzony, a nie, a nie jakby jego wolność, przyszłość zakratkowa.
Mariusz, chyba się nie, chyba się z tobą tu nie zgodzę. Wiesz, to dzisiaj miałem rano w Superringu Leszka Kraskowskiego. No jednak już to, co on pisze, potwierdza Wirtualna Polska, inne media, więc widać, jak to bardzo się rozchodzi. I tak szczerze mówiąc, ja mam wątpliwości co do Bodnara, tym bardziej co do Hołowni, nawet co do Tuska, bo nie wiem, czy tam nie ma takiego poziomu już powyżej pewnego poziomu, nie wiem, czy nie ma szklanego pułapu, powyżej którego się po prostu nie da za bardzo sięgnąć ze względu na różne historie międzynarodowe chociażby. Natomiast w przypadku Giertycha,